No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do nowej serii na moim kanale z Kingdom Rush Origins. W tej części będziemy grać jako elfy, no i ta część dzieje się przed wydarzeniami z jedynki i dwójki. To czyli fabularnie ta część jest jako pierwsza, ale jest trzecia jako wydana. Gram na normalu. No i zaczynamy obronę krainy elfów. Sauron atakuje, więc trzeba się bronić. Taka fabułka tutaj jest, jak widzicie, musicie sobie przeczytać. Wieże troszkę inaczej wyglądają i niektóre trochę inaczej działają, jeśli o to chodzi. Na przykład rycerze na poziomie drugiego ulepszenia mogą używać swoich łuków. Więc to jest nawet fajne, że mogą coś więcej robić niż tylko atakować wręcz. Rycerze atakują nas gnole zamiast goblinów tym razem.
To the vanguard!
A łucznicy nie, tu będzie mag. Jak widzicie, rycerze mają jeden do czterech, a w jedynce i dwójce jest jeden do trzech obrażeń. Więc o jeden jakby więcej zadają. Ciekawe, co nie? Ciekawe jest, że mogą łuków też używać. Chociaż elf bez łuku to nie elf. Niektórzy mogą człowiekowi doczepić uszy elfickie i myślisz teraz, że jesteś elfem. Raczej można pomyśleć. Amazon tak uważa. No dalej. Jak widać, ten mag zadaje trochę osiem do dwunastu obrażeń. Jak powiem, w jedynce lub dwójce trochę większe były. Ale mi się wydaje, że one kule mają, każda kula to atakuje. Tutaj są dwie widać kule magiczne. I każda zadać może do ośmiu do dwunastu. Mi się tak wydaje, że tak może robić. A czy tak jest, to nie wiem. Przy okazji to jest Gandalf i Bilbo z Władcy Pierścienia. Nie wiem, czy o tym już mówiłem. A jeśli się powtórzyłem, to przepraszam. Ech, łucznik, mak, mak jak tu będzie, to niech będzie. Mamy pioruny. Zamiast kul ognia tym razem. I te atak piorunów, każdy z, y, piorun, ten piorun zadaje w taki sposób, że to trzy uderzenia i każdy z trzech uderzeń ma własne obrażenia, mi się wydaje. Ale pewien atak jest. Tak, trzy obrażenia w krótkim czasie zadają. Z krótką przerwą. Dobra, przyspieszamy to. Nie ma co czekać. Mm, Gnoll atakuje, który atakuje pochodniami.
Czyli są w pewnym sensie dystansowi. Mogą z daleka atakować, ale przy okazji podchodzą, więc nie trzeba się martwić o rycerzy. Bo to odbiło mi się trochę. Bo to padają mi. Używam tego znowu, bo się i tak szybko zregeneruje. Ty się trochę wycof, bo kiepsko jest, jak widać. Przyspieszamy znowu i mamy naszego elfiego bohatera. W jedynce to była elfka na początku, teraz w tym przypadku jest elf. Atakować.
You have my bow.
No i tutaj widzicie zablokowane coś. W tym przypadku to jest jego skill, który może się zaraz odblokuje, bo to jest tutorial. Początkowa bitwa. Tak, początkowe trzy bitwy są na początkujących, a potem zaczyna poziom trudności w miarę wzrastać, tak się to mówi.
For the Queen!
Niech nasz elf leveluje, żeby zdobyć więcej expa u niego.
Quiver and quake.
To coś takiego i lecimy. Wszystkie miejsca prawie zabudowane są. Przyspieszam to trochę. No i używam jego skilla, czyli atak łuczników. Kurde, ten pierwszy najmniej dostał. Trochę z opóźnieniem to leci.
Hunting season begins.
Zapełnimy to wszystko wieżyczkami. Jest.
Trust our aim.
Wszystko zapełnione. I wszyscy zostaną łomot. W tej części naprawdę będzie dużo nawiązań do Władcy Pierścienia. Jak tu widać, to przystań elficką. Bo jesteśmy w początkowej elfickiej krainie. Jest nic dziwnego. Te nawiązania same się cisną na twarz.
Swords ready!
Które noga mi trochę tak boli, że nie wiem. Postaram się w tej, w tym odcinku zrobić trzy mapy, bo jak zrobię dwie, to będzie nadal za krótko. Lecimy z tym. Oczywiście bierzemy tych, bo to jest najlepsze do wyboru, żeby oni używali swoich oszczepów, czy jakichś tam shurikenów, cokolwiek do rzucania, bo tutaj chyba zaczynają wtedy rzucać, mi się wydaje.
Nie zdobyłeś poziomu? Nie zdobyłeś. Szkoda. Lecimy. W tej części można zdobyć dużo mniej gwiazdek, bo chyba w poprzedniej części było dużo więcej. I teraz nasi łucznicy, raczej nasi rycerze mogą używać swoich łuków. Tu, artyleria i mak.
To the vanguard! Wits beyond measure!
Salure Denuri.
I lecimy. Rozumiem, że to mogę robić. Nie trzeba przypominać. Nie ma co tego stawiać nawet. Jelonek! Rozwalaj się, jelonku. I tu jest sarenka. Jaki jelonek? Nie o to chodzi, że masz tu walczyć wręcz. Kolejny jelonek. Tego nawet nie rozwaliłem jeszcze. Dawać jelonki. To nie są jelonki. To są sarenki. Co ja mam z tymi jelonkami? Używam tego skilla i lecimy dalej. Kolejna artyleria będzie dobrym, bo tutaj też będą chodzić. I w miarę dobre.
We must move on. You have my bow.
Dawać tutaj więcej obrony.
Salure Denuri.
For Aradel!
Nawalać ich. Ciekawe, czy jego skill jak załatwi lub zadał wrażenia, zostaje sam też exp za to, co zrobił. Ciekawe, czy tak jest.
For the Queen!
Wreszcie mógł używać swoich łuków. No, ma to zobaczyć, że to robią. Takie fajowe, że mogą to robić. Nie tylko stać. I w miarę niebezpiecznie robić, trzeba wycofać.
By the light of the moon!
We must move on. You have my bow.
No dawaj. No i to teraz większy koście. Dobra, lećcie tutaj.
Tak niech będzie łucznik. Tak samo niech będzie.
Hunting season begins.
Salure Denuri.
For Aradel!
Cofaj się trochę.
Swords ready!
I czekam, jak podejdą. Nie dostał tymi łukami, na to wygląda.
Reinforce!
Maga by wypadało, chociaż artyleria. No podchodzić szybciej. Więcej was.
Incoming!
No, nic jeszcze nie mogę.
Time is mana.
To można.
Swords ready!
No, nie podchodzić tak blisko. Kurde, jak mnie noga boli. Magowie dość dużo obrażeń nie dodają, na, na to wygląda. I te pioruny, bo co pewnie są magiczne.
We must move on.
Trust our aim.
Rozwalać go.
You have my bow.
Używam tego. Nie ma co się zatrzymywać.
Reinforce!
Salure Denuri.
Kurde, dwójka tylko.
Incoming!
No, rozwalam ich szybko, bo naprawdę byłoby kiepsko.
For Aradel!
Naprawdę duży zasięg ma. I fajnie.
Swift and steady.
Swords ready!
Ale tutaj jeszcze można ich ulepszyć.
To the vanguard!
I tak to zaraz koniec będzie tej mapki.
Reinforce!
To jest ostatnia fala.
Trzeba gdzieś użyć łuków? Chyba nie. Strzału łuczników nie trzeba. Nie da się jeszcze. Szkoda trochę. Wolałbym teraz. I można.
Swords ready!
Żeby oni strzelali, ani stali. I bronili. U, można piorunem? Nie, nie można. Albo byłoby ich czterech, to wtedy. To ma trochę sensu.
Hunting season begins.
No, bronić.
We must move on.
No chodźcie szybciej. Nie wstydźcie się. No i przepraszam, że mogę być trochę przymulony, ale przez to, że noga mnie boli i znów muszę się z nią męczyć. Więc aż mi się mówić nie chce. A odcinek trzeba nagrać na jutro.
Swords ready!
Mam naprawdę nadzieję, że ten odcinek się w miarę dobrze nagrał, bo naprawdę początkowe serie, jak robię pierwszy odcinek, zawsze jest najtrudniej mi go nagrać, bo jakoś mi się to przedłuża.
Onward!
Jak noga boli. Jest tak aż nie bolała.
For the Queen! Trust our aim.
No nie stali za dużo, na to wygląda. Powinien ten pierwszy paj, więc będą mogli w miarę wszyscy zatrzymać po trójkę. Chyba użyjemy przyzwańców. No i jest. I powinien teraz expa dostać, żeby dostać poziom.
Bierzemy to. Mam teraz tego maga do użycia, jego zdolności są też odblokowane i mogę nim teraz grać, ale w następnej, od, od, w następnym odcinku to zrobię. Na razie nim będę grał. Ulepszamy ich i gnamy. Chociaż nie, może go wezmę. A może go wezmę.
You have my bow.
No sam nie wiem już. Wiecie co, może go już wezmę. Jak nowa postać, to może już teraz pokazać. Może być nawet skuteczny.
I bend all elements.
Jak grałem kiedyś w to część gry, to w miarę fajne jest do grania ta postać. Bierzesz to.
Let's rock and roll.
By the light of the moon!
Łucznicy.
Swift and steady. To the vanguard!
Elemental fury.
Bo szkoda, że tak wolno chodzisz, mój kolego.
Swords ready!
By the ancient powers!
No i atakuj ich. Atakuje tymi żywiołami dość sprawnie.
Reinforce!
No, nawala, nawala ich.
Shazam! I bend all elements.
Dobra, niech będzie to tornado. Naprawdę im mocno walnie.
Coming!
Rozumiesz, to działa w taki sposób, że kliknę i y, magiczne pociski lecą. Krasnolud w beczce, w beczce. To chciałem powiedzieć.
Onward!
Swords ready!
Nawalać ich. I nawalać.
By the ancient powers! Shazam! I bend all elements.
Dobra, chodź tutaj.
Elemental fury. By the ancient powers!
Nie musi już tak daleko tam siedzieć.
Reinforce!
Wolę, żeby już tu blisko był i mógł coś zrobić.
Hunting season begins.
Beczka! Za blisko mi podeszli, nie mogliby przejść. Zamiast wilków teraz będą hieny, co?
Shazam!
Nawalać.
Trust our aim.
Nadaję tego łucznika, aż trzech jest ich na drzewie. Tutaj kwiatuszek, można go użyć. No, hieny. Zjeżdżać mi. Króliczki. O, żuraw. Ciekawie razem kliknąć. Zeżarło go. Żurawa zeżarła jakaś roślina. Ciekawe. Eksperyment. Tym razem niespołeczny.
Swords ready!
Nawalać. Jelonek, jelonek pada. Który skarb tu płynął? Da mi pieniądze? O, dało. Tylko ile to nie wiem.
For the Queen!
Ja już ich ostrzeliwują, ostrzeliwują srogo. Masz. I pokaż, ile jesteś wart. Na pewno jest taki wart, żeby dostać roślinę po łbie.
Reinforce!
Może dam tu tych rycerzy. Bo tu ich srogo idzie, no i przy okazji oni używają łuków.
By the light of the moon! For the vanguard!
To najgorsze w tych hienach jest to, że mogą przeszarżować mi trochę do przodu. To jest nie za fajne wtedy. Co to jest? Na pewno coś hałaśliwego.
Swords ready!
Onward!
No idzie wielki koleś. E, może nie użyję tego. Pod wodospadem mogę przechodzić, jak widać. Ale naprawdę mu wali.
I cacka się z nimi. Ale mocno wali, co jest? Proszę bardzo, zostań w łeb tym tornadem energii. Świetnie dostali. No i są latacze, które mogą ich tutaj przewozić. One nie są za lek... Czy oni nie są za ciężcy, żeby ich tak wozić? Mi się wydaje, że tak.
Reinforce!
Zostańcie, no i podajcie. Strzelić go. Jest. No przelecą mi, kurde, nie. Kurde, kiepsko. Nie przychodzić mi.
Swords ready!
Kurde, jakbym się spodziewał, że aż tak będą.
Swift and
Więcej postawił.
Trust our aim.
Nawet zapomniałem, że ma dużo kasy i nic z tym nie robię. To im wymaga tutaj, żeby już tych, co wychodzą, dostawali. Jeden tylko dostał, ale trudno.
Reinforce!
O, jak blisko.
Incoming!
Prawie tak się naprzebiegła.
Swords ready!
Nawalać.
Na jeden piorun tam walnął, fajnie.
Like a rolling stone.
Reinforce!
Dlatego do chwili naprawdę trzeba szybko się bronić. Bo naprawdę przebiegną mi tu i przejdą tutaj. Bo one dość szybko te swoje szarże robią.
Wits beyond measure.
Proszę bardzo.
Incoming! Time is mana.
Dobra. Jest mak ulepszony, może to coś pomoże, ale jak widzę, to i tak samo mocno przylatują.
Swords ready! I've got that power.
No i proszę bardzo. Magowie na dość wysokim poziomie, ale na, najwy-, na najwyższym jakim mogę. E, dawać tu.
Incoming!
Proszę bardzo, w tornado wchodzić.
Wits beyond measure. Swords ready!
Jeszcze jedna fala i wygrana. I można kończyć nagrywanie tego odcinka i będzie gotowy. Już gnają teraz.
Reinforce!
Dać tego tutaj. Będzie dobrze, jakbym tu ich postawił.
To the vanguard! For the Queen!
Nawalać tych tutaj. Oni się bafują jak są obok siebie, jak widać. To będzie denerwujące na to wygląda.
Incoming!
I bend all elements.
Szybko padli, więc tutaj przechodź.
Elemental fury.
Tu i broń.
Ready!
Teraz widać, że oni rzucają jakimiś tam shurikenami, na to wygląda. I to trzeba by na maksymalny poziom ulepszyć, żeby cokolwiek tam rzucali w powietrze. Lub w ziemię, jeśli ktoś woli. Na odległość.
Reinforce!
No i koniec. Wygrana moja. W mojej kieszeni siedzi. Więcej w nich. Więc jeśli komuś podobało, to komentujesz, subskrybujesz, lajkujesz. I widzimy się do następnego odcinka, który będzie za cztery dni, bo co drugi dzień, raczej nie co, co drugi dzień nie ma odcinka. Więc tak trzeba dwa do czterech dni poczekać, żeby był odcinek. Więc jeśli komuś podobało, komentujcie, subskrybujecie, lajkujecie i widzimy się do następnego. Hej, cześć, pa!